Uszanowanie, witam wszystkich bardzo serdecznie na filmie o Imperial Esports, czyli naklejce, którą w pewien sposób typowałem. Został zakład, znaczy zakład, to ciężko nazwać zakładem, ale zostały postawione pewne ramy, które w zasadzie można było łatwo zweryfikować. No i zostały zweryfikowane na dwa momenty. No i, że tak to powiem, wynik jest przeciwny do tego, który obstawiałem, więc trzeba o tym nagrać film i o tym opowiedzieć. Na początku Skins Monkey, strona do w zasadzie patrzenia na swoje X-raye i na to, co się dzieje, do wymieniania swoich skinów. Ej, wczoraj te styksy po 27 kupowałem na małpie. To ja oddam. Trzymajcie, chłopacy. Elo, mam nadzieję, że się dobrze bawicie ze styksami. No a co? My przechodzimy do filmu, który jest o czym? O naklejce Imperial. Więc, ale jeszcze chciałem pokazać w ogóle tabelkę naklejalności Antwerpu, która powiem, że jak na statystyki ogólnie eventów, jeżeli chodzi o Sztokholm i tak dalej, o ile odbiega od, bym tak to nazwał, ideału, to nie jest na pewno, no, mogło być lepiej, jeżeli chodzi o naklejalności, to w porównaniu do reszty naprawdę trzyma się dosyć zacnie. Jakby naklejki Eternal Fire z fajnymi wynikami, jak o to chodzi. Naklejki przecież 9Z z też nie takimi złymi. Naklejka Furii dalej. W sumie to jakby jest spadek, zauważalny, ale w porównaniu do statystyk na przykład ze Sztokholmu, no to jednak mimo wszystko wyniki są trzymane całkiem zacne. Przynajmniej jak na, wiecie, statystyki ogólnie, a glittery to w ogóle już bym powiedział, że pozytywnie, jak o nie chodzi. Holo tak, no mogło być lepiej, o tak to nazwę. Za to my dzisiaj robimy film specjalnie o naklejce Imperial, o tej tu, która jest. Dlaczego? Ponieważ uznałem w pewnym momencie swojego życia, że naklejka Imperial Esports musi być za co najmniej 150 ceny entropiq Holo. I uznałem to z różnych powodów, na przykład z powodów jakościowych, jeżeli chodzi o tę naklejkę, ale też ogólnie, jeżeli chodzi o sam fakt tego, jaka jest historia tej naklejki, jeżeli chodzi o cenę, jak w ogóle jaki jest jakby prestiż tej naklejki w kontekście eventu, jakim jest Antwerp, nie? Jakby wydawało mi się, że dosyć takim może logicznym, nie wiem, takim Takim całkiem naturalnym zachowaniem tej naklejki nie będzie zlecenie z 200 zł do 30. To jest jakby coś, co uznałem wtedy. I uznałem, że ta naklejka ma w sobie coś takiego, co rzeczywiście zachęca ludzi do jej kupowania. No jednak okazało się, że nie do końca i raczej jest przeciwnie. Naklejka entropiq, która też akurat we swoich, no akurat entropiq, jeżeli chodzi o naklejalność, to nie ma się czym pochwalić, bo z 600 sztuk miesięcznie spadła na sztuk 200. Pytanie jakby trzeba by, na pewno te statystyki są idealne, idealnie zrobione, ale jak widzicie, wcale nie zaliczyła ona aż takiego odpływu, jeżeli chodzi o pieniądze jak Imperial. Co trzeba przyznać, w podobnym okresie zrobiła ona podobną, jakby tu powiedzieć, trajektorię, no nie? W sensie jedna i druga naklejka spadała. Jednak jedna to robiła w tempie dużo szybszym od drugiej i niestety ta, która spadała, to Imperial, na którą postawiłem. Jednak, co jest ciekawe i co nie usprawiedliwia słabego wyniku Holo, trzeba w ogóle wspomnieć o anomalii, która wydarzyła się na Goldzie. I jakby to, co się wydarzyło tu, jest dla mnie w ogóle nie do wytłumaczenia. To jest dla mnie coś, co ja w ogóle tego nie rozumiem, nie? W sensie, jakby absolutnie nie czaję, nie kminię i jakby nie jestem w stanie pojąć. To jest naprawdę coś, co jest dla mnie owiane zagadką i pełnymi połaciami niezrozumienia. Tak to nazwę, jeżeli chodzi o tę naklejkę. Bo zrozumiałbym, w sensie jakby gdyby tu była jakaś taka, wiecie, jakaś taka tendencja do wyróżnienia się tej naklejki, gdyby naklejka Holo nie zaliczała jednych z najgorszych momentów w całej swojej historii, nie? W sensie to jest dosłownie od momentu tak naprawdę odbicia Antwerpu mamy najgorszy moment tej naklejki ever. Co w ogóle jakby pewnie skłania niektórych ludzi nie do jakiejś paniki, tylko raczej w ogóle do zakupu, co może być ciekawe, ale ja nie jestem tą osobą. W sensie ja nie jestem pierwszą osobą, która nakupi Imperial po tych statystykach, które widzimy aktualnie. Tylko zastanawiam się nad tym, co w ogóle powoduje taką sytuację na Goldzie. To jest dla mnie jedno, no bo jakby ktoś kupuje, nie? Ale obok tego nie widzę zbyt dużo plusów. Jakby śmiem twierdzić też, że to, co wydarza się w ogóle w kontekście Kopenhagi, jakby nie żeby coś, ja tak uważam, to może być błędna opinia, ale dla mnie naklejka z Kopenhagi nie ma w ogóle podjazdu do tej antwerpowej. W sensie naklejka Imperial z Kopenhagi, no nie, to nie jest realna konkurencja. Jakby też pewnie, czy tutaj są udostępnione statystyki z Kopenhagi? No nie ma niestety. W ogóle jak teraz wyglądają statystyki Paryża? O kurwica. Te to dopiero jebły, co?
Cena w dół, a naklejalność też w dół. To jest dramat, jak chodzi o Paryż. To trzeba przyznać. Aha, czyli mi się nie odpali chyba Kopenhaga dzisiaj. A, odpaliło się. Ale nie to, co chciałem. Czemu mi się odpaliło i tu gold, i tu gold? Kocham rynek Steam, autentycznie. To mój ulubiony rynek. W każdym razie chciałem pokazać, znaczy nie wiem, czy w ogóle oglądanie Imperial z Kopenhagi na rynku ma jakiekolwiek znaczenie. Ale mi się nie wyświetliło. A nie, wyświetliło mi się. Właśnie to mnie ciekawi jakby, nie? Czy jakby ta naklejka, jeżeli ona będzie za 5 zł, 4 zł, 3 zł i tak dalej, czy jeżeli ta naklejka będzie leciała coraz niżej, to czy ona będzie zabierała ruch od tej z Antwerpu? Bo jeżeli taki paradygmat, w sensie, że tak jest ogólnie, jeżeli będziemy w to wierzyć, że tak jest, no to ja rozumiem jakby wtedy ten odpływ, który się dzieje na Imperial. Tylko ja ogólnie nie stawiałem tych naklejek w kontekście konkurencji, bo jakby to... Znaczy, można je stawiać w kontekście konkurencji, tylko bardzo ogólnie, znaczy trzeba nadać temu pewne ramy. To jest naklejka, którą kupi ktoś, kto lubi Imperial. O tak to powiem. A to jest naklejka, którą kupi ktoś, kto chce mieć ładną naklejkę. Jakby to kupi konsument, któremu zależy na jakości, a to kupi osoba, której zależy na tym, żeby była Imperial. Tak to nazwę. Pytanie, ile ludzi realnie kupowało tę naklejkę, dlatego że było Imperial? W sensie, ile było takich osób, które kupowały to, bo Imperial? Ja uważałem, że nie za dużo. Że raczej to jest ładna naklejka, która jakby służy ludziom do tego, żeby, nie wiem, świeciła im w ekwipunku, albo do tego, żeby sobie ją nakleić. Potrzebowalibyśmy według mnie statystyk naklejalności tej naklejki. Do tego, żeby zobaczyć, jak duży odpływ z tej naklejki stał się przez tę naklejkę. Tylko też ogólnie uważam, że gdybyśmy w ten sposób to rozpatrzali, to ta naklejka, którą jest Imperial Esports, ta, no nie zrobiłaby jakby tego wyniku, który robiła tu. Ponieważ stale naklejka z Kopenhagi jest naklejką tańszą. Więc jakby według mnie ona by zaczęła szerować cały czas. Ale tego się już jakby, no czy ciężko się jest o to przekonać. Nie wiem, czy aby na pewno naklejka, która jest za 10 zł, to jest ciekawe, że naklejka, która jest za 10 zł, nie stanowiła problemu dla naklejki, która była za 40. Za to naklejka, która jest za 5 zł, stanowi już konkurencję dla naklejki, która jest za 35. To są jakby dla mnie dosyć dziwne rzeczy, nie? Jeżeli o to chodzi. No ale jakby to jest wynik, nie? Jakby wynik jest wynikiem. Ja jestem akurat tą szczęśliwą osobą w sporze entropiq Imperial, że to w entropiq mam głównie swoje pieniądze. Jakby. Przy czym nie jestem... <laughs> Przy moje pieniądze ani w jednej, ani w drugiej naklejce raczej nie są szczęśliwe. No i co? No i jakby Imperial Gold obok tego stoi i się śmieje. Jakby w sposób niezrozumiały dla mnie totalnie. Ale co? Jakby wynik jest wynikiem. Gratulacje dla M1.
To na tyle. Yo.